Cześć, zapraszam Cię na medytację dla czakry trzeciego oka. Znajduje się ona w Twoim czole pomiędzy brwiami. To energetyczne centrum intuicji, które jest połączone z Twoim wyższym ja. Gdy czakra trzeciego oka jest otwarta, patrzysz sercem i umysłem jednocześnie. Łączysz logikę z intuicją. Ufasz temu, co czujesz, widzisz i słyszysz. Rozpoznajesz znaki w życiu, synchroniczności. Czujesz aurę, energię ludzi i miejsc. Masz świadome sny, wizje, przebłyski, silne przeczucie. Wiesz, że odczuwasz to, co istnieje poza percepcją zmysłów, czasu i przestrzeni, ale ciężko to udowodnić. Ty po prostu to wiesz i czujesz. Poprzez otwartą czakrę trzeciego oka najmocniej łączysz się z wyższym ja, tym panoramicznym aspektem ciebie, który czuwa nad całą drogą twojej duszy. Z niego spływa impuls, który czakra trzeciego oka odbiera i pokazuje ci jako symbol, olśnienie, odpowiedź z wnętrza, czyli po prostu przejaw intuicji. Im bardziej wyciszony analityczny umysł, tym klarowniej słyszysz własną intuicję i silniej łączysz się z wyższym ja. Jeśli jesteś gotowy, gotowa na to nowe doświadczenie, to zapraszam Cię serdecznie. Jeśli po tej medytacji poczujesz, że Twoja intuicja pragnie więcej troski, nie ignoruj tego głosu, on wie, czego Ci potrzeba. Pod tym filmem czeka na Ciebie przewodnik, który podpowie Ci, jak pielęgnować czakrę trzeciego oka na co dzień. Znajdziesz tam także zestawy do rytuału medytacyjnego, które pomogą Ci jeszcze głębiej wejść w kontakt ze sobą i wznieść się na wyższy poziom wewnętrznego prowadzenia. A my zaczynamy. Połóż się wygodnie w miejscu, gdzie światła są zgaszone, a Ty czujesz się przytulnie i bezpiecznie. Zamknij oczy i przyjmij wygodną pozycję ciała. Zacznij wdychać powietrze nosem i wydychać nosem. Zaobserwuj swój oddech, jak przesuwa się w ciele w górę i w dół, jak fala.
Gdy pojawią się myśli, skup się na przerwach między nimi. Jakbyś chciał, chciała wydłużyć ten moment ciszy między jedną a drugą myślą. Oddychając tak dalej swobodnie, zacznij koncentrować się na punkcie między brwiami. Świadomie go rozluźnij. Jeśli czujesz jakikolwiek opór w ciele, poślij tam powietrze, aby to miejsce mogło się rozluźnić i powróć do punktu między brwiami. Po kilku głębokich oddechach poczujesz się wycentrowany. Zaprosimy teraz do czakry trzeciego oka granatowe światło. Granatowe jak gwieździste niebo. To symboliczny most energii między Twoim wyższym ja a Twoją duszą, który przechodzi przez czakrę trzeciego oka jak przez soczewkę. Powtórzę mantrę na powitanie tego światła siedem razy, a Ty poczuj, jak z każdym powtórzeniem spływa do Ciebie to światło z góry, jakby spływało w zamkniętym tunelu po siedmiu schodach do Twojego trzeciego oka. Oto mantra. Aum top ach hach.
Aum top ach hach. Aum top ach hach. Aum top ach hach. Aum top ach hach. Aum top ach hach. Aum top ach hach. Wpuść granatowe światło do ośrodka między brwiami. Niech rozpłynie się po Twoich oczach i skroniach, otuli jak jedwabna, gładka opaska na oczy. Z każdym wdechem pozwól wnikać miękkiemu, granatowemu światłu w głąb Twojej głowy, od jej przodu aż do tyłu, do zatok, nosa, oczodołów, umysłu i jego zakamarków.
Światło teraz oczyszcza Twoje centrum energetyczne, Twój umysł, blokady, niewspierające myśli, to, co przesłania Twoją intuicję, co ją zatrzymuje i wypiera. Pozwól światłu pochodzącego z wyższego ja spolerować zbędne myśli, wzorce, programy, przekonania. Pozwól, by jego częstotliwość wchłonęła wszelkie energie, którym brakuje ładu, i je przetransformowała. Spokojnie oddaj się temu procesowi. Z każdym wydechem pozwalaj odchodzić temu, co nie służy, aby zrobić miejsce na Twoją prawdę, do której się dostrajasz, aby ją poczuć. Przyjrzyj się wszystkim sygnałom intuicji, które w ciągu najbliższych minut odbierzesz.
Jesteś połączony z granatowym tunelem światła. Ono jest w tobie, a więc jesteś nim, jakby to było światło całego wszechświata. Możesz teraz spojrzeć na siebie z perspektywy wyższego ja. Aby to zrobić, przejdź do góry uwagą przez schody w tunelu wychodzące ze środka twojej czakry trzeciego oka. Policzę do siedmiu, a ty znajdziesz się na górze i odwrócisz, aby spojrzeć na siebie leżącego i oddychającego. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Widzisz? Jesteś sobą, ale też połączony z tą częścią duszy, która teraz na ciebie patrzy i z częścią wyższego ja nad nią, a więc i z częścią najwyższego dobra, źródła wszystkiego ponad wszystkim.
Już widzisz, że Twoja wyobraźnia nie ma granic. Tak jak Ty. Jesteś czymś więcej niż tylko ciałem i umysłem. Jesteś czystą świadomością w ruchu, która może podróżować. Czy teraz to czujesz? Gdy tak patrzysz na siebie z lotu ptaka, widzisz swoje sprawy z szerszej perspektywy i odpowiedzi znajdują cię same. Wypowiedz tę afirmację trzy razy, aby odebrać swoją wiadomość ze źródła, która jest ci dzisiaj przeznaczona. Wsłuchaj się w to, co do ciebie przyjdzie. Afirmacja to: płynę za swoją intuicją, bo w pełni jej ufam. Płynę za swoją intuicją, bo w pełni jej ufam. Płynę za swoją intuicją, bo w pełni jej ufam. Oddychaj tym zaufaniem i patrz na siebie. Usłysz to, co przychodzi z daleka, z przestrzeni poza tobą.
Zabierz te informacje i wróć do siebie świadomością przez ten sam tunel i te same schody, po których weszłeś. Jest ich siedem, więc policzę do siedmiu, a Twoja czysta świadomość znajdzie się z powrotem w Twoim medytującym umyśle i ciele, leżącym sobie wygodnie i bezpiecznie w pokoju. Jeden, dwa, trzy. Obracasz się tyłem i schodzisz jak po drabinie. Cztery, pięć. Siadasz i kładziesz się na plecach. Sześć. Ponownie wchodzisz w swoje ciało. Siedem. Jesteś tu z powrotem. Weź głęboki wdech i z wydechem rozprowadź granatowe światło z czakry po całym swoim ciele w dół. Niech okryje je jak jedwabista, granatowa fala, a przekaz, który otrzymałeś, zapisze się w Twojej pamięci energetycznej. Zaobserwuj, jakie odczucia są w okolicy między brwiami.
Rozgość swoją świadomość w chwili obecnej. Dopuść dźwięki z otoczenia. Poruszaj ciałem. Możesz już otworzyć oczy. Jak Ci się podobała taka wspólna podróż? Czy jesteś w stanie jakoś opisać to słowami? Czekam na Twój komentarz. Daj znać. Dziękuję za wspólną medytację. Do usłyszenia niebawem.